Siema, Bartek z tej strony. Dzisiaj lepiej sobie przygotuj herbatę, bo mamy naprawdę gruby film przed nami, bo przejdę z Tobą przez cały taki pełen, kompletny poradnik układania sobie planu treningowego na cztery dni treningowe w tygodniu, tak jak ja bym to zrobił, taką najbardziej prostą, podstawową metodą. Mamy tutaj dosłownie wszystko, bo mamy każde ćwiczenie po kolei, dam Ci też alternatywy dla każdego tego podstawowego ćwiczenia, które tutaj zamieściłem w planie. Mamy serię, mamy powtórzenia, mamy czas odpoczynku między seriami, mamy metodę progresji, także przez to wszystko sobie przejdziemy. A ja sporo się nad tym filmem narobię, więc jak to będzie dla Ciebie wartościowe, to weź mi zostaw jakiś komentarz pod spodem, napisz cokolwiek, ale to mi bardzo pomaga. Zostaw łapę w górę, a jak będziesz chciał dołączyć sobie do naszej ekipy ludzi, którzy się jeszcze w życiu nie poddali i chcą faktycznie mieć takie zajebiste ciało, które jest i silne, i sprawne, i atrakcyjnie wyglądające, to zostaw u mnie suba na kanale i będziemy sobie pomagać. Także ja to sobie ułożyłem metodą upper-lower, czyli góra-dół, no bo szczerze po prostu jakbym miał wybierać trenując cztery razy w tygodniu, no to robiłbym góra-dół, bo w ten sposób przetrenujesz wszystko dwa razy w tygodniu, a da się to ułożyć w taki sposób, żeby nie było to wszystko jakieś przeładowane. Okej, więc na pierwszy ogień mamy pierwsze dwie pozycje w treningu A, który będzie treningiem dołu. I mamy pierwszą pozycję, czyli przysiad, najbardziej klasyczne ćwiczenie na nogi, jakie może być, podstawowy wzorzec ruchowy Twojego ciała, ale to może też być takie ćwiczenie jak jakiś wykrok, jak zakroki, jak przysiad asystowany w jakiejś formie, na przykład przysiad na maszynie hack squat, jeżeli masz na przykład problemy z dolnym odcinkiem pleców, jeżeli masz jakieś coś tam z nim, możesz robić to w formie asystowanej. Druga pozycja to martwy ciąg, ale to nie musi być koniecznie klasyczna wersja martwego ciągu, szczególnie jeżeli Twoim pierwszym ćwiczeniem faktycznie będzie przysiad klasyczny, bo Twój dolny odcinek pleców już będzie dosyć mocno zmęczony i Twoje mięśnie czworogłowe, uda też będą już dosyć mocno zmęczone, więc możesz tutaj wykorzystać na przykład rumuński martwy ciąg, gdzie nie musisz z samego dołu dźwigać tej sztangi i wyłączamy trochę czworogłowe, które są i tak i tak już zmęczone i dolny odcinek pleców też trochę odciążamy i wykorzystujemy sobie R D L. I oba te ćwiczenia polecałbym wykonywać Ci w zakresie między osiem do dziesięciu powtórzeń, dlatego że no ja w moim planie po prostu chciałbym się skupić na tym, żeby jak najbardziej budować mięśnie tymi ćwiczeniami, a nie ćwiczyć w taki typowo siłowy sposób, podbudowanie czysto siły. To nadal buduje siłę, tak? Siła idzie za tym zakresem powtórzeń, ale łatwiej jest mi skupić się na prawidłowej technice i dobrym wykonywaniu tych obu ćwiczeń, żeby faktycznie używać tych mięśni, które mają przy tych ćwiczeniach pracować, niż próbować budować siłę i być może kompensować jakimiś dodatkowymi mięśniami, których nie powinienem używać, gdzie moja technika już nie będzie tak dobra. Czas odpoczynku w tych dwóch pierwszych ćwiczeniach to między dwie a trzy minuty, a o seriach na razie Wam nie mówię, bo powiem Wam na koniec do każdego ćwiczenia, w jakim, jakby, w jakiej ilości serii bym proponował ćwiczyć. Teraz nasza Trzecia pozycja to będzie pozycja opcjonalna. Ja bym ją zrobił tylko jeżeli jesteś bardziej po tej średnio zaawansowanej stronie niż tej początkującej stronie, dlatego że jak jesteś początkujący, to tylko ta pierwsza pozycja na mięśnie czworogłowe Ci wystarczy. Jak jesteś średnio zaawansowany, to możesz wybrać albo leg press, tutaj jest napisane press, albo single leg, w zależności od tego, co wybrałeś jako pierwsze. Jeżeli tutaj wybrałeś przysiad i on jest wykonywany na obie nogi jednocześnie, no to tą pozycję radziłbym wybrać single leg, czyli coś takiego jak przysiady bułgarskie albo na przykład zakroki na maszynie Smitha, gdzie jedna noga pracuje na raz. A jak wybrałeś w tym pierwszym ćwiczeniu na przykład przysiady bułgarskie albo jakieś zakroki, czyli coś, co pracuje na jedną nogę, no to wybrałbym tutaj leg press, który pracuje na obie nogi. Leg press też można robić na jedną nogę. Pracowałbym tutaj w zakresie już trochę wyższym, czyli dziesięć do dwunastu powtórzeń i czas odpoczynku między seriami to byłyby między jedna do dwóch minut. Teraz mamy, nie wiem czy dobrze widać, teraz mamy kolejne dwie pozycje, czyli hamstring curl i leg extension. Zaznaczyłem je tutaj, że one są razem, dlatego że obydwie dotyczą się tej samej jakby ilości powtórzeń i czasu odpoczynku między seriami, ale też można je fajnie wykonywać w super seriach, czyli robić jedno i drugie z o wiele krótszym czasem odpoczynku między nimi, czyli najpierw robić na dwójki, potem robić na czwórki extension, czyli robię to, odpoczywam załóżmy tylko trzydzieści sekund, przechodzę do robienia dwójek czy tam czwórek i potem z powrotem i znowu tak samo, co nie? No więc robimy dziesięć dwanaście powtórzeń w każdej serii na tych dwóch ćwiczeniach i odpoczywamy jedna do dwóch minut. I tutaj nie musi to być hamstring curl na maszynie leżąc, może to być też na maszynie siedząc, jeżeli twoja siłownia go posiada. No a leg extension, no to klasyczny leg extension na maszynie leg extension. Kolejne dwie pozycje, czyli calf raise na łydki i brzuch, dół, jest zaznaczony dół, dlatego, a zaraz wytłumaczę zresztą. Calf raise to może być albo na maszynie Smitha, moja ulubiona wersja, albo możesz też robić na maszynie siedząc. Ja osobiście polecałbym na maszynie Smitha, bo moje łydki są zbudowane praktycznie <laughs> tylko i wyłącznie na niej, także na pewno działa. dwanaście do piętnastu powtórzeń, dwanaście do piętnastu powtórzeń, jedna minuta odpoczynku między seriami. Brzuch dół, to znaczy, że robimy tutaj ćwiczenia na brzuch, które będzie odpowiedzialne za rozwijanie dolnych partii brzucha, dlatego że to dobrze współgra z ćwiczeniami na nogi, które dosyć mocno obciążają odcinek lędźwiowy kręgosłupa, a angażując brzuch w ten sposób trochę odciążamy też ten, ten odcinek, a przy okazji zaliczamy sobie tą dolną partię brzucha, jeżeli chodzi o przetrenowanie jej w całym jakby tygodniu. I ćwiczenie, które możesz do tego wykorzystać, no to na przykład właśnie wznosy nóg, tylko ważne, żebyś nauczył się najpierw robić technicznie i zrobiłem ostatnio film o moich trzech ćwiczeniach na brzuch, które głównie wykonywałem, żeby go sobie na początku zbudować, jak zaczynałem z siłownią, i tam tłumaczę, co trzeba zrobić, żeby dobrze nauczyć się robić to ćwiczenie, także możesz go sobie zobaczyć. No i teraz to, na co wszyscy czekali, czyli trening B, trening góry. I pierwsza pozycja, mamy podciąganie. I tutaj nie dam Ci żadnej alternatywy, to znaczy dam, ale to i tak i tak będzie podciąganie, bo chcę, żebyś się jak najszybciej nauczył pierwotnego tego wzorca ruchowego Twojego ciała, czyli podciągania, bo to będzie o wiele bardziej efektywne, jeżeli chodzi o budowanie mięśni i siły, niż jakikolwiek lat pull down, jaki jesteś w stanie zrobić.
Więc tutaj możesz robić podciąganie klasyczne nachwytem, możesz robić podciąganie pod chwytem, wtedy będziesz miał trochę większy angaż bicepsa, albo jeżeli jeszcze nie jesteś w stanie się podciągać, to progresję do podciągania, czyli na przykład podciąganie asystowane, ale z gumą, nie na maszynie, tylko z gumą, żebyś uczył się prawidłowego ruchu. osiem do dziesięciu powtórzeń, dwie do trzech minut czasu odpoczynku między seriami. I teraz druga pozycja. Jako że pierwszy ruch był ruch ściągania w dół, to teraz musi być ruch przeciwstawny, czyli robimy ruch wypychania w górę, czyli na barki. I na barki klasyczne, podstawowe ćwiczenia, jakie ja bym polecał, to wyciskanie żołnierskie, stojąc ze sztangą. Możesz też robić to w wersji siedząc ze sztangą, tego akurat nie mam nagrane, albo z hantlami na ławce. Teraz kolejne dwie pozycje, czyli wiosłowanie i dumbbell bench press, czyli jak pierwsze dwa ruchy były w pionie, to teraz dwa ruchy będą w poziomie, co nie? I teraz war- warto jest raz na jakiś czas zamienić sobie pozycjami te tutaj dwie pierwsze z dwoma następnymi, dlatego że właśnie wtedy będzie się wszystko równomiernie rozwijało, czyli pierwsze byśmy robili wiosłowanie, potem wyciskanie na klatkę, ale zawsze kolejny ruch musi być przeciwstawny, czyli jak teraz mieliśmy ściąganie, później mieliśmy wypychanie, to teraz znowu będzie ściąganie, tylko że tym razem w poziomie, co nie? I później znowu będzie wypychanie, ale też tym razem w poziomie na klatkę. No i ćwiczenia, jakie możesz użyć, no to w wiosłowaniu po pierwsze klasyczne wiosłowanie ze sztangą, może to być też wiosłowanie na wyciągu, albo wiosłowanie jednorącz hantlem, albo wiosłowanie na górę pleców. W każdym razie robiłbym tylko jedno wiosłowanie jako taka osoba początkująca czy średnio zaawansowana, nie robiłbym dwóch oddzielnych wiosłowań na górę pleców czy na środek pleców. I kolejne ćwiczenie na klatkę, ja bym wybrał tak podstawowo wyciskanie hantli na ławce, ale może to być też wyciskanie sztangi na ławce, może to też być od czasu do czasu wyciskanie na maszynie, jeżeli to już jest właśnie czwarte ćwiczenie w planie, to niekoniecznie najlepszym pomysłem będzie robienie go w przypadku takiej osoby początkującej ze sztangą, bo będzie dużo niestabilności, którą dodatkowo trzeba kontrolować, więc możesz wykorzystać też jakąś maszynę do wyciskania na klatę. W każdym razie w obu z nich dziesięć do dwunastu powtórzeń w każdej serii, taki zakres powtórzeń i jedna dwie minuty czasu odpoczynku. Teraz tak, nasza piąta pozycja to będzie pozycja na jedno ćwiczenie izolacyjne. Ja tutaj dałem lateral raise, czyli wznosy bokiem na środkową część barku, ale to może być też izolacja jak rozpiętki na, na, na klatkę. Może to być też na przykład face pull na tylną część barku, albo shrugsy ze sztangą, albo z hantlami na kaptury. Teraz jeżeli chodzi o zakres powtórzeń, to tutaj już będzie dwanaście do piętnastu powtórzeń i jedna minuta czasu odpoczynku między seriami. I kolejne dwie pozycje to będą pozycje na triceps i na biceps. I teraz w tricepsie mamy tak naprawdę trzy ćwiczenia do wyboru. Może to być triceps pushdown z drążkiem na bardziej boczną głowę. Może to być triceps overhead extension, czyli prostowanie zza głowy z drążkiem na bardziej długą głowę. Albo na przykład close grip bench press, czyli wyciskanie wąskim chwytem. Na biceps mamy albo uginanie, gdzie łokieć jest za naszym ciałem, albo uginanie, gdzie łokieć jest przed naszym ciałem, czyli na przykład uginanie na wąskiej bramie, gdzie mamy łokieć za naszym ciałem, albo przed naszym ciałem zwykły cable curl na wyciągu. W obu z nich dwanaście do piętnastu powtórzeń, znowu jedna Jedna minuta czasu odpoczynku. Teraz, jeżeli chodzi o ilość serii w każdym z tych ćwiczeń, to ja dla każdego ćwiczenia, które jest tutaj w planie, proponowałbym bazowo robić cztery serie robocze. I jeżeli w czterech seriach roboczych już masz wszystkie oznaki tego, że mięsień będzie budowany, czyli masz napięcie mechaniczne, bo już osiągasz upadek, masz stres metaboliczny, tak, i masz obrażenia mięśniowe, już czujesz rzeczywiście, że ten mięsień pali, boli i tak dalej, no to jest ok, nie musisz robić więcej. Natomiast jeżeli po czterech seriach nie czujesz jeszcze tego mięśnia, nie aktywowałeś go odpowiednio, nie jest jeszcze wy-, wyczerpany, to robiłbym nawet piątą i szóstą serię w formie albo drop setu z mniejszym ciężarem odrobinkę niż robiłeś do tej pory, albo z takim samym ciężarem, dopóki jesteś w stanie gdzieś mniej więcej robić zakres powtórzeń, czyli to będzie ta metoda progresji. I na przykład masz zakres dziesięć a dwanaście powtórzeń, a w twojej, w twojej ostatniej serii zrobiłeś dziewięć powtórzeń, nie wiem, czy dobrze widać, tu jest dziewiątka. Jeżeli zrobiłeś dziewięć powtórzeń, to kolejne serie robiłbym też z takim samym ciężarem jeszcze, na przykład tutaj zrobiłbyś znowu dziewięć albo osiem i na przykład jak już zrobisz osiem, to wtedy dopiero zmniejszyłbym ciężar o jeden przecinek dwadzieścia pięć kilograma, czy najmniejszy możliwy, i wypompował jeszcze kolejną serię, taki drop set. Teraz metoda progresji sama w sobie. Tutaj ta progresja, czyli taka klasyczna, będzie się odnosiła do wszystkich tych ćwiczeń, które mają między osiem a dziesięć albo dziesięć a dwanaście powtórzeń, bo to będą ćwiczenia, w których dasz radę tą metodę progresji stosować. Stosować. Czyli załóżmy, że mamy zakres powtórzeń między dziesięć a dwanaście, tak jak tutaj. W pierwszej serii mamy dwanaście, jedenaście, dziesięć, dziewięć. Załóżmy, że tyle zrobiłeś, to wtedy jesteś w trzech seriach w swoim zakresie powtórzeń. Może tak być, że ta czwarta seria będzie gdzieś dziewięć, czyli jedno poniżej zakresu powtórzeń. To jest jeszcze ok, musisz zobaczyć. W każdym razie, żeby było mniej więcej we wszystkich czterech seriach zakres powtórzeń, żebyś miał spełniony, czyli we wszystkich musi być między dwanaście a dziesięć, ewentualnie w ostatniej serii może być jedno poniżej. Wtedy dokładam sobie plus jeden przecinek dwadzieścia pięć kilograma do mojego docelowego ciężaru, czyli X, no i znowu robię kolejne serie, czyli robię, załóżmy w pierwszej serii dziesięć, potem dziewięć, siedem, sześć, no i z treningu na trening staram się dokładać, czyli na kolejnym byłoby jedenaście, dziesięć, dziewięć, osiem, no i tak aż znowu wszystkie serie nie zmieszczą mi się w moim zakresie, czyli między dziesięć a dwanaście. A ta progresja po tej stronie, czyli trochę inna, czy ona się będzie tyczyła ćwiczeń, które mają dwanaście a piętnaście powtórzeń, czyli głównie tych takich ćwiczeń, które są na poszczególny mięsień, izolacji i tak dalej, bo w nich ciężko będzie dołożyć dwa i pół kilograma po czterech seriach i zrobić znowu jakby progresję taką sensowną, bo ten mięsień jest za mały, żeby taką duży, taki duży skok ciężaru utrzymać. I dlatego w tej progresji stosujemy taką metodę, gdzie robimy nasze cztery serie i już jesteśmy w tym zakresie naszym powtórzeń, załóżmy w tych czterech seriach, albo jesteśmy bardzo blisko, żeby wszystkie nasze serie były w tym zakresie powtórzeń, to nie zwiększamy od razu ciężaru, tak jak tutaj o jeden przecinek dwadzieścia pięć kilograma, czy najmniejszy możliwy, bo z reguły na przykład jak robisz uginania na biceps, to to hantle mają różnicę dwa i pół kilograma, co nie?
Więc nie zwiększamy go od razu, tylko dodajemy sobie jeszcze jedną serię. I robimy kolejną serię i dopiero jak ta kolejna seria, czyli nasze wszystkie pięć serii będzie w tym zakresie powtórzeń, w którym chcemy, żeby było, to wtedy dopiero zwiększamy ciężar o najmniejszy możliwy i dopiero wtedy znowu wracamy do czterech serii, staramy się progresować, dokładamy znowu kolejną serię i dopiero wtedy znowu zwiększamy kolejny ciężar. Także no, w tym filmie to by było na tyle, a jak jesteś taką osobą, która traktuje to poważnie, chcesz się dalej rozwinąć i chciałbyś taki mój cały system na to, żeby i budować mięśnie, i dbać o sprawność i mobilność twojego ciała, tak żeby ono było takie kompletne i żeby się zdrowo rozwijało od samego początku, tak wiesz, kompletnie, no to możesz sobie moje programy zobaczyć na kompania szostek kropka p l, bo to są dosłownie takie schematy, na których ja do tej pory trenowałem. Jak mówiłem, jakbyś chciał mi pomóc rozwijać mój kanał i moją misję, no to będę wdzięczny, jak mi coś napiszesz w komentarzu i zostawisz łapę w górę. Jak chcesz zostawić sobie suba na kanale, to śmiało zostaw, przyjmiemy cię, jak jesteś jednym z nas. Zostawiam ci gdzieś tutaj inny film, który myślę, że warto byłoby obejrzeć i widzimy się w następnym. Trzymaj się!